Cześć, witam, Grzegorz Idzikowski. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam o roli mentora, bo w naszym życiu to jest bardzo ważne. Nie wszyscy mają aż tyle siły, żeby samemu podjąć decyzję o zmianach. I też przykładem tego jest wczorajszy mecz, o którym też wspominałem w wczorajszym wideo. Byliśmy pełni nadziei i my, i jako kibice, i zawodnicy, no i spełniły się te nadzieje, te oczekiwania. Drużyna wygrała 1-0. Na pewno dużą zasługą tutaj jest roszada, jeśli chodzi o funkcję trenera, bo było widać po zawodnikach, że zostali zainspirowani w jakiś sposób i to była całkiem inna drużyna niż ta, którą można było zobaczyć jeszcze tydzień temu, więc dlatego tak samo jest w naszym życiu. No. Jeśli nie mamy na tyle siły, na tyle charakteru, żeby samemu podjąć kroki ku zmianom na lepsze, no to warto szukać człowieka, który w jakiś sposób nas zainspiruje. Szukać mentora, który nie tylko nas zainspiruje, ale przede wszystkim wesprze nas, pomoże nam w działaniach, pokaże nam przede wszystkim kierunek, w którym mamy iść, żeby zmienić swoje życie na lepsze. Tak samo też było w moim przypadku, bo tak jak widzicie, no to już kolejne nagranie, 80. chyba któreś, już jest blisko, blisko tych 90, ale inspiracją zainspirował wszystkich Tomek Damian, no, bo on dał taki sygnał do nagrywania tych wideo i też otrzymuję coraz więcej informacji, że te nasze wideo, nie tylko moje, ale też innych kolegów, którzy tutaj nagrywają, no są potrzebne, bo ludzie zauważają to, słuchają i nie jeden na pewno wyciągnie z tego wnioski. Do niejednego na pewno to trafi i dlatego myślę, że warto. Myślę, że warto szukać tych mentorów, tych liderów, którzy w jakiś sposób nam właśnie pomogą. Skomentujcie na dole, co o tym sądzicie i do zobaczenia jutro. No, zostało nam już niedużo, ale cały czas nagrywamy. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Cześć.